Podejrzewam, że wszyscy kiedyś marzyliśmy o lataniu i nie mówię tu wcale o tym, żeby wsiąść do samolotu i polecieć sobie gdzieś daleko, ale o lataniu takim, kiedy biegnie się na przykład jakąś wielką łąką, która schodzi w dół i nagle podskakuje się do góry i już się nie opada na dół, tylko leci się do przodu w jakiś dziwny sposób tajemniczy, właściwie bez skrzydeł chyba. Pewnie większość z nas miała takie sny kiedyś i to marzenie jest bardzo fascynujące o lataniu. Tym ciekawsze, że trochę może nas jakby zbliżyć do Boga, w sensie to latanie. Człowiek myśli sobie, może go złapię za nogi niejako. Będąc w powietrzu jestem trochę bliżej Niego, skoro Pan Bóg jest w chmurach, w niebie. Oczywiście, żeby znaleźć Pana Boga, to potrzeba jest czegoś więcej niż latanie, czy marzenie o lataniu samo. Ale dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy wyraźne zaproszenie, które w zasadzie jest nakazem o tym, żeby szukać Pana Boga. I już w tym nakazie, w tym słowie zawiera się fantastyczna prawda, bo Pan Bóg nie dawałby nam natchnień do czegoś, co jest bezsensowne, co jest kompletnie do bani, czego nie dałoby się wypełnić. A więc skoro mówi, starajcie się poznać Pana, szukajcie Go, kiedy jest blisko, kiedy pozwala się odkryć, to znaczy, że ty, będąc tym, kim jesteś, możesz Boga odkryć, możesz Boga spotkać, możesz Go poznawać, wchodzić z Nim w relacje. To jest świetna nowina, bardzo dobra wiadomość i informacja dla każdego z nas. I myślę, że to jest taki dobry początek dzisiejszej liturgii słowa. Te pierwsze słowa pierwszego czytania wprowadzają nas już w cały klimat tego dzisiejszego dnia, dzisiejszej niedzieli, tego, co Pan Bóg nam przez Kościół mówi. A więc wszystko jest w zasadzie bardzo ładnie i dobrze, bo chcemy poznać Pana Boga, chcemy Go słyszeć, chcemy poznać Jego wolę, szukamy Go. Ale nagle potem Pan Bóg mówi, jakby obuchem nas walnął w łeb, że Jego myśli są kompletnie inne od naszych. Jego drogi tak samo. I to mało jeszcze tego, że są inne, no dobra, no On jest Bogiem, my ludźmi, to jasne, ale mówi, że tak jak niebo jest odległe od ziemi, tak odległe są Jego drogi, Jego myśli od naszych. Niebo jest strasznie daleko od ziemi. Nawet jeśli by się nam udało kiedyś nauczyć latać i byśmy faktycznie fruwali, no to jak tam dolecieć do nieba? Pamiętam kiedyś, chyba nie mylę, ale był to Juri Gagarin niejaki, który Prawdopodobnie, być może nie właśnie wcale, ale wzniósł się na orbitę okołoziemską i miał powiedzieć te słowa, że no, rozglądał się dosyć mocno, będąc tam na górze, ale Pana Boga nie spotkał, nie zobaczył. No, mimo tego wyczynu, którego może wcale nie było, kiedy wzniósł się właśnie nad ziemię, no to wydaje mi się, że autorytet Juri Gagarina jest cokolwiek słaby, aby na jego słowa na przykład przestać wierzyć w Pana Boga, albo przestać go szukać, albo powiedzieć, kurczę, ten Gagarin to jest gość, wiecie, naprawdę, ja chyba pójdę za tym, co mówi. Pana Boga chyba nie ma, bo Juri Gagarin go nie widział. Ale żarty na bok i rzeczywiście nawet coś w tym, co Gagarin gadał, jest, bo samo wzniesienie się do góry i rozglądanie to jeszcze też nie wystarczy, to ciągle też za mało. I czy rzeczywiście Pan Bóg nas zniechęca, mówiąc, że moje myśli są tak daleko od waszych, jak niebo od ziemi, które są bardzo daleko. I nawet latanie tego nie zmieni, nie pomniejszy, bo nie dolecimy do nieba. I możemy się czuć trochę tacy jakby zawieszeni między niebem a ziemią. Chcemy być tam, a jesteśmy tu. Tak jak mówi teologia, już, ale jeszcze nie. I podobnie zawieszony był święty Paweł, bo w drugim czytaniu mówi nam o tym, że umrzeć dla niego byłoby zyskiem, to znaczy być w niebie z Panem Bogiem. Ale pozostawiać na ziemi to jest bardziej konieczne dla tych, którzy go słuchali, którzy byli we wspólnotach, które Paweł zakładał, umacniał, którym głosił słowo. Więc Paweł w jakiś sposób jest zawieszony między niebem a ziemią, ale nie jest w pustce, bo i tu jest właśnie ważna rzecz. Paweł szuka Pana Boga w Jego woli, w tym, czego chce Pan Bóg. I tu go odkrywa, bo tego nie ma w dzisiejszym drugim czytaniu, ale Paweł to dopowiada, że ma ufność i wie, że zostanie, że Pan Bóg pozostawi go na jakiś czas jeszcze. Na jak długi? No nie na tak długi, żeby Paweł żył wciąż między nami. Już się wypełniło to, że poszedł do nieba, że śmierć stała się dla niego zyskiem, ale wtedy, kiedy pisał list, jeszcze był cały czas na ziemi i pozostał jeszcze trochę. Więc wsłuchanie się w głos Pana Boga pozwala go odkryć, pozwala go niejako zdobyć. To jest ta odpowiedź na to, co mówi w pierwszym czytaniu Pan Bóg: szukajcie mnie. Ale z drugiej strony jest też tak, że to odkrycie Pana Boga nieraz jest rzeczą bardzo trudną, a wręcz niemożliwą. Niemożliwą wtedy, kiedy coś nam przeszkadza. I Ewangelia pokazuje nam dzisiaj jasno, że to, co bardzo mocno może nam przeszkodzić w szukaniu i odnajdywaniu Pana Boga, to nasze myśli. To pokusy, które przychodzą jako myśli. To pewne nasze żądze, pragnienia, które są w nas. To nasza zazdrość, nasza niechęć, nasz gniew, nienawiść mogą nas oddzielić od Pana Boga. To nasze święte przekonanie, że coś jest tak, jak nam się wydaje i bez możliwości zmiany naszego zdania. Jeśli tak jest, to odkrycie Pana Boga będzie właściwie prawie niemożliwe, bo Jego łaska jednak cały czas działa i może rozbijać naszą głupotę, ale mimo wszystko stawiamy bardzo potężne bariery niepotrzebnie Jego miłości, Jego łasce przez naszą głupotę. A dzisiaj szczególnie tym, co w Ewangelii mnie uderza, co oddziela nas od Pana Boga, to nasze oczekiwania, nasze wymagania, nasze rozdmuchane i głupkowate pragnienia. No bo w Ewangelii spotykamy tego człowieka, który jako pierwszy został najęty i umówił się o denara. Klawo, bardzo dobrze. Troszkę kasy to było, jednodniówka. Popracujesz, koleżko, dostaniesz talary. Elegancko, wszystko gra. Zrobił swoje i teraz Pan Bóg wypełnia całkowicie to, co zapowiedział. Jest bardzo wierny w swoich obietnicach, wypełnia to, ale człowiek rozdmuchany rzeczywistością, którą obserwuje, którą interpretuje sam dla siebie, nie w relacji do Pana Boga, zaczyna się nadymać, zaczyna się buzować i rosnąć tak jak balon. I w tym jest cały kłopot, tu jest cały dramat człowieka, że nakręca się, tak jak gniew w nas się nakręca, nie? Coś tam się stało i zaraz mu się przypominają starsze rzeczy. Już dawno coś tam zapomniałem, wybaczyłem, ale od nowa przypominam sobie o tym gościu, co mi kiedyś powiedział, zrobił. I sam się jaram, sam się nakręcam, sam się naładowywuję tym swoim gniewem i za moment jestem kompletnie już niezdolny do tego, żeby słuchać Pana Boga, żeby mieć w ogóle ochotę na jakiegoś Pana Boga, czy na drugiego człowieka, czy nawet na samego siebie wreszcie. I wszystkiego mam dosyć i wszystko jest źle, fu. To jest ten problem wsłuchania się w siebie tylko, słuchania swoich myśli, wejścia w swoje pokusy, ufania sobie, bo to jest po prostu oparcie się na sobie i ufanie sobie. Niesłuchanie tego, co mówił nam Pan Jezus niedawno, aby zaprzeć się samego siebie, zapomnieć o samym sobie i opierać się na Nim. Zatem ten człowiek nie bił się z myślami, ten człowiek z Ewangelii, który chciał więcej niż denara, mimo że wszystko było uczciwie i bardzo cacy. Pan Bóg chciał mu dać tyle, ile obiecał, więc nie odkryjemy Pana Boga, jeśli będziemy słuchać samych siebie tylko, jeśli będziemy się opierać na samych sobie albo w ogóle tylko na człowieku. Jeśli nie dopuszczamy Pana Boga do głosu w szukaniu Go, będzie nam bardzo trudno. I ktoś może powiedzieć, no dobra, ale to wysiłek jest potężny przecież, żeby w ten sposób postępować. No komu by się chciało tak naprawdę zapierać się siebie, nie słuchać swoich myśli, odrzucać je, walczyć z nimi. No i tu jest kłopot właśnie, bo no, mnie też się nie chce często. Łatwiej jest tego nie robić, tylko potem, kiedy człowiek wchodzi w cierpienie, w samotność, w jakąś gorycz, w ciemność, no to to są po prostu owoce takiego działania. To jest tylko i wyłącznie kres drogi, czy jakiś tam etap drogi, którą sam wybrałem, bez Pana Boga. I chciałbym przypomnieć tylko, spróbuję to zrobić krótko, Jako odpowiedź na to, gdyby ktoś powiedział, po co się starać, czy jest w ogóle sens tego, żeby walczyć. Niecałe 2 tygodnie temu minęła kolejna rocznica bitwy pod Wizną, obrony Wizny. Tę historię większość zna z nas prawdopodobnie z piosenki zespołu Sabaton 40 do 1. Krótko przypomnę, o co chodziło. Mamy kampanię wrześniową i Niemcy już dosyć daleko posunęli się na wschód. Tydzień od rozpoczęcia wojny, 7 września, dochodzą właśnie w okolice Łomży. Wizna była to wieś i do dzisiaj jest między Łomżą a Białymstokiem, znajdująca się na północny wschód od Białegostoku. I tam Niemcy myśleli sobie, że przejdą elegancko. Okazało się, że jednak jest opór ze strony wojsk polskich, dość niespodziewany dla Niemców. I tu się rozpoczyna walka. Mówiąc krótko, Niemcy mieli do dyspozycji ponad 42 tysiące chłopa, żołnierza, 350-60 czołgów, masę karabinów, dział i na dodatek jeszcze wsparcie lotnictwa. Po polskiej stronie z kolei mieliśmy, różnie się to podaje, od 370, 80 do 700 kilkudziesięciu żołnierzy pod dowództwem kapitana Władysława Raginisa. Mieliśmy także, jeśli się nie mylę, 8 czy 6 dział 75 mm, trochę karabinów, no i bunkry jako miejsce, gdzie polscy żołnierze trwali. Ile mogła trwać obrona? Bo oczywiste jest, że Polacy w takich proporcjach musieli przegrać, ale ile trwała walka? Jak długo Polacy się bronili? Całe 3 dni. Przy rozliczeniu mniej więcej, że proporcje były około 50 żołnierzy niemieckich plus jeden czołg, plus, no dajmy na to, jeden samolot na jednego polskiego żołnierza, 3 dni to jest niesłychanie długo i czynią z tej bitwy na pewno jedną z najbardziej bohaterskich bitew II wojny światowej. Nie jestem w ogóle historykiem i nie znam się za mocno na takich porównaniach, ale wydaje mi się, że jest to jedna w ogóle z najbardziej bohaterskich bitew, porównywana zresztą i określana jako polskie Termopile. I ci ludzie, którzy walczyli, właściwie skazani na porażkę, wiedzieli, że szans wielkich nie mają, ale 3 dni, dzień i noc trwali tam, walczyli, bronili się, nie poddali się, mieli zapał, widzieli sens w tej walce. Tak samo dzisiaj, kiedy słyszymy wiele informacji o chrześcijanach, którzy są bardzo mocno prześladowani, którzy cierpią, torturowani, wyrzucani z domów, masakrowani, mordowani za swoją przynależność do Jezusa, za wiarę do Jezusa, Im się też chce jakoś przedziwnie trwać. My siedzimy sobie w miękkich bamboszkach na fotelach, tak jak teraz, i miło gadamy sobie do kamery i do słuchaczy, a oni tam giną, oni tam umierają, nadstawiają karku za Jezusa, za wiarę. Im się chce, nam się często nie chce prostszych rzeczy, więc warto jest wykrzesać z siebie to pragnienie walki, żeby nie składać broni, żeby się nie poddawać jak ciapa, ale walczyć, nawet jeśli walka jest trudna, jeśli się wydaje, że jest przegrana. To jest to kłamstwo, jest to tylko pokusa, bo Chrystus już zwyciężył, już dał nam zwycięstwo i dlatego bardzo chcę, żebyśmy Go odkrywali, żebyśmy Go poznawali, żebyśmy wchodzili w głębszą relację z Nim. Nie siedzieli, zajmowali się duperelami tylko i wyłącznie i jeszcze biadoląc i mając pretensje i oczekiwania, jak koleżka z Ewangelii, ale abyśmy pokornie, tak jak Paweł, wsłuchali się w jego głos i byli Jemu posłuszni i chcieli wchodzić coraz głębiej w to doświadczanie Jego miłości. I jeszcze na koniec chciałbym, jeszcze nawiązując do naszych braci chrześcijan prześladowanych w krajach arabskich, chciałbym zaprosić wszystkich do takiej akcji modlitewnej, którą odpalamy w naszej zakonnej franciszkańskiej prowincji, ale która jest no, szeroki, rozszerzona na wszystkich chętnych, którzy by tylko chcieli. Strzał w dziesiątkę to jest nasza propozycja modlitewna. Chodzi o to, aby strzelić dziesiątkę różańca każdego dnia październikowego, odmówić tę dziesiątkę w intencji wszystkich prześladowanych naszych braci chrześcijan i w ogóle wszystkich ludzi cierpiących, prześladowanych na świecie. Gdzieś tu miałem plakat. Przepraszam, chwileczkę, muszę się podnieść. O, to nie wiem, czy go będzie za dobrze widać, ale on jest trochę jeszcze taki słaby, bo tam są takie paski w ogóle, ale o, tu do kamery, do jedynki, proszę bardzo. To jest plakat, to właśnie tarcza strzał w dziesiątkę i dziesiątka różańca. Na Facebooku można zajrzeć sobie facebook.com/franciszkanie.konwentualni, tam są wszystkie informacje, skrzynkamodlitwy.pl również się tym zajmuje. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy, żebyśmy nie składali broni, ale byśmy walczyli i odkrywali Pana Boga.